Na początku dziewiętnastego wieku nowo przybyli osadnicy czescy zapoczątkowali w Zelowie funkcjonujący do dziś przemysł włókienniczy. Początkowo zajmowali się rękodzielnictwem tkackim. Niemal w każdym domu można było spotkać kołowrotki i krosna tkackie. Z czasem zaczęły powstawać fabryki, a Zelów słynął z produkcji tkanin. Stąd w naszym herbie widnieje czółenko tkackie. Dziś pokażę Wam, że tkaniny nie jest trudne. Wprawdzie wymaga sporo uwagi i cierpliwości, ale warto spróbować, by móc cieszyć się własnoręcznie wykonaną tkaniną, której przeznaczenie zależy tylko od Waszej kreatywności. Może to być podkładka pod kubek, zakładka do książki, dekoracyjna makatka na ścianę. Wszystko to możecie zrobić nie wychodząc z domu. Wiemy, że czasy się zmieniły i dziś trudno znaleźć w domu krosno tkackie. Dlatego pokażę, jak, pokażę Wam, jak wykorzystać materiały dostępne w każdym domu, by wykonać makatkę. Historia tkaniny jest związana z historią człowieka. Zawsze ludzie splatali, zszywali, łączyli elementy roślinne, włókna, potem jakieś sznurki, kawałki skóry i z tego powstawały użyteczne rzeczy, a potem nawet dzieła sztuki. Taką najprostszą formą to jest oczywiście splatanie czegokolwiek, co mamy pod ręką. Nitki, włóczki, sznurki i taką pierwszą demonstrację zrobię, co z najprostszych rzeczy można zrobić ciekawego. Na zwykłym, bardzo najzwyklejszym w świecie wieszaku można zrobić sobie fajną rzecz. To jest, tak jak mówię, najprostsze splatanie na kawałku patyka, sznurka, w tym wypadku wieszaka i można się tym bawić naprawdę fajnie. Można do tego dołączać jakieś zrobione ręcznie guziki, koraliki, wszystko. To jest ta prościutka, najprostsza technika i efekt może być taki. To jest patyk od stroika wielkanocnego. I znowu sposobem bardzo, bardzo prostym przeplatamy od dziurki do dziurki, tworząc meandry życia, co się komu podoba. Zaplatamy od sznurka do sznurka i żeby skrócić, efekt wizualny może być taki. Do tego możemy doszyć znowu koraliki, guziki, jakieś inne elementy dekoracyjne i w efekcie może wyjść coś takiego. Kolejne to na zwykłej tekturce zrobiona nić osnowy, ale jak to się robi, to zaraz pokażę. Tektura, naciągamy jakiekolwiek nici, włóczkę. Oczywiście tekturę trzeba naciąć, może być nieregularnie, ale tak co centymetr będzie idealnie dobrze. Proszę bardzo. Można w ten sposób.
Między nacięcia wkładamy włóczkę, zawracamy i mamy snucie osnowy. Ale jeżeli tą włóczkę będziemy naciągać w ten sposób, tu i z powrotem tutaj, zrobi nam się z dwóch stron. I tą drugą stronę włóczki możemy wykorzystać jako sznureczki później do wiązania, frędzle, czy co kto będzie sobie z tego chciał zrobić. Najlepiej zacząć z góry i potem na górze kończyć. I analogicznie do tego, co mówiłam, snujemy sobie na każdy gwóźdź i tak przygotowywujemy ramę do tkania. A jak się tka, to troszkę później. Żeby był efekt wizualny lepszy, to ja przygotowałam takie patyczki zwykłe, jak do lodów są, i wtedy ładnie widać efekt tkania. Przeplatamy nici osnowy w ten sposób, że wątek, bo ta druga strona włóczki to jest wątek, przebieramy co drugą nitkę. Wybieramy co drugą nitkę. Na początku może to nie jest takie szybkie, ale z czasem i widać już za momencik będzie drugą nitkę odwrotnie. Te nitki, które są pod spodem, wybieramy na wierzch, przeplatamy drugim, w tym wypadku patyczkiem. Zaraz będziemy robić to włóczką. I widać już efekt splotu tkackiego. Wątek tutaj w postaci patyczków układa się w teraz taką formę splotu tkackiego. Przygotowałam sobie tutaj kawałeczek, no zamiast patyka to jakieś stare szydełko. Dlaczego? Dlatego, że jak nałożymy na jedną brzegową nitkę patyk, można sobie tu przykleić, można cokolwiek zrobić, to potem mamy efekt już taki fajny po ściągnięciu z nitek osnowy i wygląda to dosyć ciekawie. Fajnym sposobem wykorzystania starych ramek różnego rodzaju, większych, mniejszych, jest przybicie włóczki, czyli osnowy od lewej strony ramki. Ale tutaj proponowałabym, żeby przybijać nie gwoździki, tylko pineski. Dlatego, że to nie będzie, nie będziemy zdejmować tkaninki, tylko ona zostanie już jako efekt końcowy na tej ramce, którą sobie wybierzemy. Więc wbijamy pineski, na pineski nakładamy osnowę, tak jak robiliśmy to na tekturze. I od tej strony albo od tej strony, wszystko jedno, zaczynamy tkanie. Taką samą techniką, jak robiliśmy patyczkami czy pasiak. Jedna nitka do góry, Jedna nitka w dół, do góry, w dół i to jest splot płótna, który zawsze wykorzystujemy przy tkaniu. To jest taki najprostszy. Czyli jedna nitka na dół, jedna do góry. Ja zrobię to tą zieloną. Oczywiście można po dwie nitki przeplatać, można po cztery nitki przeplatać. To już jest efekt, jaki sobie kto życzy. Ale zanim będzie gotowa tkanina, to młoteczkiem dobijamy oczywiście pineski, żeby nie odstawały od ściany. I tak już zostaje. To już będzie gotowa praca. Takie dekoracyjne różne rzeczy mogą być duże gobeliny, małe gobeliny. Jeżeli zaistnieje potrzeba pokazania, to proszę bardzo, możemy się wziąć za robotę już konkretną w tej chwili na dużej ramie. Żeby nam łatwiej było później zawiązać, zrobić koniec, koniec tkaniny, wkładamy sobie zawsze kartonik, który jest na tyle długi, że możemy później z końcówki zrobić frędzelki. Jeszcze raz przeplotę tą samą, tym samym kolorem. Trzeba uważać, żeby nitki brzegowe nam się nie ściągały. One mają być w pionie, tak jak jest snuta osnowa. I teraz dokładamy inny kolor. Tu akurat mam drugi kolor zielony, ale w ten sposób, żeby znowu nitka ta, która jest pod spodem, była na wierzchu. Możemy również zrobić sobie jakiś węzeł dywanowy. Bierzemy dwie nitki osnowy, nakładamy kawałeczek, mniejszy kawałeczek włóczki, wyjmujemy jeden koniec w środek jednej nitki osnowy i drugi koniec w ten sam środek. Zaciągamy i mamy tak zwany węzeł dywanowy. <laughs> Pokazałam Wam kilka technik tkackich. Proszę o wykorzystanie ich, o zabawę z wełną, o zrobienie pięknych tkanin, które wezmą udział w konkursie. Zdjęcia tkanin proszę przesłać do, do urzędu. Najpiękniejsze będą nagrodzone.